Cześć, moi drodzy. 7 dzisiaj chyba listopada. Jestem u siebie tutaj na backyardzie, że się tak wyrażę po polsku. Z tyłu na podwórku. Popatrzcie, jaki burdel. Jakieś taczki, jakieś tyczki, jakieś cegły i jakieś pustaki. I tam jeszcze dziura pod płotem. Tutaj jakaś skarpa zawalona. Tam przewrócony wózek. <laughs> Dywany. Dywany, słuchajcie. A wiecie co? A ja tutaj wyszedłem, nie? Tak, Bella? Wyszedłem. Nie Bella, mówię. Miszka. Wyszedłem do piesków i bawiliśmy się. Teraz mama zajęła się kością, a młoda jeszcze mnie gryzie. To jeszcze mnie do krwi ugryzie. Słuchajcie, ale ja jestem po prostu szczęśliwy. Tutaj, w tym bałaganie. Z tymi pieskami tutaj, stworzeniami. Wiecie, ja mam wizję, jak to ma wszystko wyglądać. Dawno miałem. Dawno. <laughs> Tylko nie ma czasu ani sposobności się za to zabrać, no nie? Poza tym, to ja już się starszy człowiek robię, no nie? Właśnie wróciłem z pracy od moich przyjaciół, troszkę starsze małżeństwo ode mnie, czyli już na emeryturze. I były ciekawe tematy. Rozmawialiśmy, jak to się, kurde, gorzej robi emerytom. I to prawda, <laughs> to nie jest żadne odkrycie. Hej, moi drodzy, siedzę już teraz w moim wanie. Tak, przeszedłem przez garaż i zostawiłem pieski. Jak tu siedzę, to mam przed sobą taki widok zazwyczaj. To znaczy, nie zawsze jest słońce, czasem jest zupełnie ciemno. A tam widzicie, jest taka wieża. <laughs> Oprócz tych drzew oczywiście i tych widoków, to jest taka wieża. Powinien być dobry sygnał, no nie? Nie minęło wiele czasu, moi drodzy, od chwili, kiedy przerwałem nagrywanie. I tak siedziałem i myślałem i w ciągu tych minut miałem tyle głębokich przemyśleń na przeróżne tematy. I to by było za dużo, za mało czasu teraz, żeby to rozwijać. I ja to robię dla siebie, bo ja muszę przynajmniej o tym wspomnieć, żeby potem mógł sobie uzmysłowić, co ja mówiłem, o czym ja myślałem. O czym ja myślałem.